Cześć, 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 z tej strony Matroksu. Jestem nowy w grze Roblox, także <clears throat> nie miejcie mi za złe, jak nie wiem, co się dzieje. Natomiast widzę tu bardzo fajne opcje, jeżeli chodzi o tą grę. Już mają zainstalowaną na kompie. Chciałbym sobie więcej pograć. Tutaj widzę jakieś <clears throat> możliwe modele do wyboru. Jest jakaś kobitka. Ech, pokażcie ją. Nie. Jakie dżinsy obcisłe. <laughs> Strasznie. Powiem wam, że to tak nie wygląda fajnie. No i wracając do wstępu, chciałbym nagrywać dla was Robloxa. Jestem znany z Quake'a, z wielu <clears throat> osiągnięć, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski i świata. Możecie mnie znaleźć na Wikipedii. Jeżeli macie jakieś pytania, wysyłajcie śmiało maila. No a zaczynam ten kontest. <clears throat> Zobaczymy, jak się będzie grało. Tutaj widzę, jest jakiś sklep, można kupować za Robuxy. Jakieś czapeczki są fajne. Ośmiorniczka, co to jest w ogóle? Włosy. No gra jest, widzę, bardzo, bardzo rozbudowana. W ogóle to pozdrawiam Plebsu. Poznaliśmy się ostatnio i no i bardzo fajny facet. Bardzo fajny facet, dużo streamował. No, ma tam jakieś plany inne. Ale to na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi. No, natomiast ja chcę się skupić na samej grze. Chcę dla Was zrobić jak najfajniejszy content. Tu widzę, o, jakieś włoski. Ale to nie, to nie. No, także mam nadzieję, że do mnie dołączycie, zasubskrybujecie kanał, bo naprawdę będziemy się fajnie bawić. O, McDonald's. <laughs> Ale fajne. Robloxy. Popatrzcie, jakie nieszczęśliwe frytki. Super, super, podoba mi się. Kościotrup. Snowboardzista. O, jak ktoś lubi jeździć na desce albo na nartach, to <clears throat> myślę, że to jest <clears throat> modelik dla niego. No. Natomiast sama gra, grałem w nią kilka razy, bardzo fajnie się w nią gra, przyjemnie. Nie będę starał się dawać Wam jak najwięcej radości z tej gry. Mam nadzieję, że będziecie subskrybować. Będą też jakieś nagrody fajne w przyszłości i to nie <clears throat> niedalekiej. Sorry za mój głos, ale jestem troszkę chory. No, mam nadzieję, że się pojawicie na kanale. Ja dość dużo grałem w Quake'a. Też fajna gierka, natomiast no, chcę się tutaj przerzucić na Robloxa, bo naprawdę bardzo mi się podoba. No i <clears throat> będziemy inwestować dużo w itemy. Będziemy dużo grać, dużo opowiadać też nocami. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. I o, taki jest mój modelik. Fajna czapeczka, nie? Popatrzcie, tu ma na piersi sutek. <laughs> Dupki jeszcze nie mam, ale myślę, że <clears throat> jak będziemy dużo jeść, to trochę tu wskoczy. Także zapraszam.